Przed Wielkanocą, w Wielkim Tygodniu, ksiądz biskup odwiedził Lwów na Ukrainie. Księże biskupie, jakie doświadczenia, jakie obserwacje? Ukraina jest w stanie wojny, więc ksiądz biskup mógł zaobserwować tą sytuację i kościoła tamtejszego, i społeczną. Jakie refleksje towarzyszą księdzu biskupowi po tym spotkaniu?
Szanowna Pani redaktor, zaznaczę, że w lipcu minie 30 lat od moich takich dość regularnych wyjazdów na Ukrainę. W tamtych czasach w sytuacji politycznej zupełnie innej, ale też w sytuacji takiego dość dynamicznego apostolstwa i rozwoju Kościoła katolickiego i odnowy Kościoła grekokatolickiego na tym terenie. Natomiast już w tych bliższych nam czasach, zwłaszcza okresu wojny, tej agresji rosyjskiej na Ukrainę, byłem kilkakrotnie, aby się modlić z wiernymi, zwłaszcza archidiecezji lwowskiej. Zresztą ten czas wojny był też takim czasem bardzo intensywnej pomocy diecezji kieleckiej dla Kościoła w Ukrainie czy wiernych tamtejszej wspólnoty. Po raz drugi tak się złożyło, że byłem w Wielkim Tygodniu. Te przeżycia z ubiegłego roku były nieco inne, nawet jeśli przeżyłem alarm we Lwowie, ale nie wzbudziło to jakiegoś wielkiego strachu, bo te zachowania ludzi na ulicy, wychodząc z katedry wieczorem, w zasadzie były takie same. Odwiedziliśmy i Kościół grekokatolicki, i cerkiew prawosławną. Ludzie się modlili, w jednej było bardzo dużo ludzi modlących się, w innej było bardzo niewiele. Ale to wojna jednak generuje też różne zachowania i ciekawa rzecz. Powtórzę to zdanie za księdzem biskupem Radosławem Dmitrowiczem, że wojna jest w ludziach. Bo to wszystko, co dzieje się w czasie wojny, sprzyja jednym, innych bardzo ubogaca, czy ograbia ich ze wszystkiego. No przede wszystkim nieszczęsne zjawisko korupcji, która jest w różnych krajach, ale to też jest jeden z powodów takiego niezadowolenia mieszkańców Ukrainy. I nowa rzecz, która objawiła się w tych ostatnich miesiącach, no to jest poszukiwanie tych chętnych żołnierzy, czy niechętnych żołnierzy do walki na froncie, bo to się przeniosło, już tak dokonuje się na oczach wszystkich ludzi. Tym razem, będąc z księdzem Łukaszem Zygmuntem, który no bardzo wiele pomocy zorganizował dla Ukrainy, i z księdzem sekretarzem, ja pozwoliłem sobie, zostawiając ich we Lwowie, pojechać dalej do Tarnopola. W zasadzie no, nie zauważa się wojny, no ale im bliżej frontu, tym bardziej jakoś tam niebezpiecznie, bo to był ten czas, kiedy zginęło przecież w Niedzielę Palmową ponad 30 ludzi, a około 100 było rannych. To ta niepewność w codzienności, ona gdzieś drzemie w ludziach i daje znać o sobie w różnych formach, czy depresji, niepokojów, obaw. Niemniej jednak już sama modlitwa w katedrze lwowskiej dedykowanej Matce Bożej Łaskawej no, przebiegła w całkowitym spokoju, z bardzo dużą obecnością kapłanów, tamtejszych biskupów. Pytanie, co dalej? Modlimy się i nie ustajemy. Natomiast pytanie o zrozumienie tej sytuacji w życiu młodych ludzi, którzy siedzą w kawiarniach, którzy chodzą do szkoły, na uniwersytet, no to tu już trudno odpowiedzieć na pytanie. Ale to jest takim właśnie też poniekąd paradoksem właśnie tych ludzi, tego kraju, że jedni walczą, inni się bawią. No, dla wielu to jest właśnie też zjawiskiem niezrozumiałym. Jedno jest pewne, że wojna nikomu szczęścia nie przynosi. Jednocześnie w ludziach takich wypranych z pewnego patrzenia ewangelicznego na świata, z pewną miłością, z jakimś docenieniem chociażby dzieł miłosierdzia, to jest takie trudne, bo też słyszałem chociażby i ocenę. A po co się zajmować jakimiś tam osobami chorymi, matkami samotnymi czy ludźmi z marginesu. Więc gdzieś Jest obszar taki, któremu brak pewnej wrażliwości. Pan Jezus mówił, ubogich zawsze będziecie mieć u siebie, tych zarówno w wymiarze duchowym, jak i fizycznym. No a wojna wielu osobom życia nie ułatwiła, wręcz przeciwnie, popadli w jakieś życiowe trudności, nie tylko natury fizycznej czy materialnej, ale przede wszystkim psychicznej.
Księże biskupie, chciałabym tutaj zwrócić uwagę na rolę również Kościoła katolickiego w tym dziele miłosierdzia, pomocy tym ofiarom wojny i również na rolę i prośbę i decyzję zmarłego właśnie papieża Franciszka, który na Ukrainę bardzo często wysyłał jałmużnika papieskiego, kardynała Krajewskiego.
Z pewnością takim dobrym znakiem to jest rozpoczęcie właśnie już w czasie wojny pracy sióstr albertynek we Lwowie w specjalnym domu dla kobiet, też będących w stanie różnych depresji czy chorób psychicznych. Podobnie też i klasztor sióstr benedyktynek, który jednocześnie przekształca się coraz bardziej w dom rekolekcyjny, bo taki był zamierzony cel, aczkolwiek przez te ostatnie lata służył też przede wszystkim uchodźcom, ale też potrzeba właśnie takiej duchowej odnowy. I są ludzie właśnie, którzy mimo wojny chcą takiej refleksji nad sobą, wyciszenia, modlitwy. I to wszystko też buduje taki jakby nowy obraz społeczeństwa, które nie tylko biadoli, że jest wojna, ale też chce pomóc innym ludziom. Właśnie, żeby pomóc, to trzeba mieć też pewną wrażliwość. Ten duch błogosławieństw musi być obecny, bo on najbardziej mówi o tym, co można zrobić dla tych, którzy cierpią z braku pokoju, są w więzieniu, znajdują się w różnych opresjach swoich niedostatków, a wojna wciąż generuje coś, z czego wcześniej nie było. I dlatego myślę, że Kościół katolicki z tymi propozycjami miłosierdzia jest mile widziany, no przez to przynajmniej jest mniej krytykowany, żyjąc w tym morzu chociażby prawosławia czy siostrzanego Kościoła grekokatolickiego. A to jest wszystko takim znakiem takiej nowej wiosny. No wypada tylko życzyć, żeby był jakiś rozejm, jakaś droga do pokoju, bo przecież ten czas wielkanocny no głęboko jest naznaczony tym pierwszym ewangelicznym przesłaniem Pana Jezusa i z wieczernika: pokój wam. I przypominam sobie słowa świętej pamięci księdza arcybiskupa Jerzego Ablewicza, który był takim, powiedziałbym, prorokiem naszych czasów, miał taką zdolność tak przenikania świata. Zawsze mówi, boję się, jak się mówi dużo o pokoju. I rzeczywiście w różnych sytuacjach dyplomatycznych od lat wybrzmiewa pokój, pokój, a co jest? Właśnie pokój nie sprzyja ludzkim niecnym interesom, ale wojna tak, a diabeł się cieszy z tego.
W tym dziele miłosierdzia Kościoła katolickiego, jak ksiądz biskup wspomniał, uczestniczy także diecezja kielecka. Jak wygląda ta pomoc?
Oczywiście po tych chwilach zaangażowania tak bardzo mocnego, jakby powiedział ksiądz Łukasz, zwłaszcza poprzez pomoc materialną, staramy się też w różny sposób pomóc, jadąc, zabierając różne towary, też wspierając materialnie i finansowo dzieła miłosierdzia, które są takim wspólnym dziełem też Kościoła i w Polsce, i też pomocy zagranicznej. Myślę, że posługa księdza arcybiskupa Mieczysława Mokrzyckiego to jest taką opatrznościową, bo on przyjeżdżając z Watykanu, przywiózł też jakby taki bank dobrych relacji ze światem. I to wszystko sprawia, że on bardzo jest osobiście zaangażowany, że mimo wojny próbuje w jakiś sposób usatysfakcjonować wiernych swojej archidiecezji, wspomagając odnowę kościołów czy jakieś budowy, które jeszcze tu i tam gdzieś trwają. Niestety Kościół katolicki niewiele otrzymał zwrotów po zmianach, jakie się dokonały, a to, co otrzymał, to tak po ludzku mówiąc, wydawało się niemożliwe do naprawienia, odbudowy, a jednak to wszystko na nowo jakoś odzyskało swój pierwotny blask. I pewnie w myśl tej zasady, że ubogich zawsze będziecie mieć u siebie, ta pomoc, nawet skromna i najmniejsza, ale tak jak ktoś mówił, czyniona z miłością, zawsze będzie miała swoją wartość i zawsze będzie dostrzegalna.